Cześć, dzień dobry. Witajcie w kolejnym maglu książkowym. Dzisiaj przychodzę do Was z ogromnym bookhaulem. Ogromnym, bo w ostatnim miesiącu praktycznie, no może półtora miesiąca, pojawiło się u mnie yy, sporo nowych książek. Yy, jest ich dwadzieścia jeden. Dlaczego tak dużo? No, wcale nie dlatego, że nie mam co robić z pieniędzmi. Jest ich tak dużo, ponieważ yy, w miesiącu maju były spore promocje yy, na książki w różnych wydawnictwach, czy też księgarniach stacjonarnych i stąd tak duże moje zakupy. I teraz Wam je pokażę. O każdej powiem dosłownie dwa zdania, bo gdybym miała o każdej opowiadać mm, trochę więcej, no to ten film trwałby strasznie długo i byłby nudny. Załóżmy, że ten nie będzie nudny. Tak więc zapraszam. Książka, którą musiałam mieć, bo jak wiecie, tematyka wojenna to moja ulubiona tematyka książkowa. I Grzebałkowska Wojenka o dzieciach, które dorosły bez ostrzeżenia. Z Magdaleną Grzebałkowską yy, swego czasu, kilka lat temu, yy, w naszej bibliotece, w Krośnieńskiej Bibliotece Publicznej, było spotkanie autorskie. No wojenkę musiałam mieć. I tak jak jest to yy, tutaj opisane w, w, na końcu książki, jest to y, wojna widziana oczami dziecka. Y, znajdziecie w niej sporo zdjęć. Y, myślę, że ona mi się będzie bardzo podobała. To jest, y, to jest rodzaj reportażu i, i prawdziwej historii osób, które y, wojnę przeżyły, a, a były wówczas dziećmi. Dom Holendrów Ann Patchett, y, jeśli dobrze czytam nazwisko. Książka, którą widziałam na wielu, no na wielu forach internetowych, na instagramowych kontach o książkach, na blogach książkowych i tak dalej. I stwierdziłam, że muszę ją mieć. To jest też historia rodzinna, historia o poświęceniu, o przebaczeniu i o jakichś zaszłościach rodzinnych, które mają wpływ na teraźniejsze wydarzenia. Myślę, że też mi się ta książka spodoba. Ja zawsze myślę, że mi się te wszystkie książki spodobają, później połowę z nich nie czytam. No, ale są też w tych nowych książkach tutaj takie, które już przeczytałam, to za chwilę powiem. No to dobrze, to te książki, które kupiłam, a przeczytałam je już wcześniej w Legimi. To jest Anna Kańtoch, ostatnio moja ulubiona autorka. Uwielbiam, uwielbiam te kryminały, słuchajcie, polskie kryminały zaczęłam czytać. Anna Kańtoch i Wiosna Zaginionych. Yy, pochłonęłam ten kryminał, bardzo mi się ta książka spodobała. Yy, Tajemnicza śmierć, yy, historia sprzed lat, kobieta, która Kiedyś pracowała w milicji i prowadziła bardzo trudne sprawy, bardzo trudne zagadki kryminalne rozwiązywała. I Lato Utraconych to, to jest kolejny, drugi tom, który będzie, który wchodzi w skład trylogii. No, trzeciej części jeszcze nie ma. Natomiast Lato, Lato Utraconych ja kupiłam, natomiast już zaczęłam czytać też w Legimi, a przerzucę się oczywiście na formę papierową, bo tak wolę. Książka, która, którą w zasadzie ja już chciałam kupić dawno temu, ponieważ bardzo dobre opinie słyszałam o filmie na podstawie tej książki. I jest to Wszystko za życie Johna Krakauera. Jeśli znacie, to proszę napiszcie, czy, czy jest ona równie dobra jak film, bo to przepiękna historia chłopaka, który pochodzi z bardzo bogatego domu, z bogatej rodziny i rzuca wszystko i wybiera życie takiego wędrowca. Później jego ciało zostaje znalezione w takim oto autobusie. I ów, ów człowiek, ów chłopak zyskuje miano takiego supertrampa, w sensie superwędrowca, obieży świata. Myślę, że książka będzie rewelacyjna, tym bardziej, że jest wydana przez wydawnictwo Czarne. Mam sporą część książek wydanych przez Marginesy, a to dlatego, że w maju to właśnie wydawnictwo mm, ogłosiło na swojej stronie y, mega promocję, naprawdę bardzo dużą. Można było w niezmiernie okazyjnych cenach kupić tam książki, dlatego je y, kupiłam i tutaj wymienię Wam tylko ich tytuły. Mhm. Dlatego wymienię tylko tytuły tych książek, a jeśli którąś z nich czytaliście, to napiszcie, czy, czy jest wśród nich taka, która Wam się bardzo, bardzo podobała. To może od tej właśnie zacznę. A tymczasem Tangerynka Christine Mangan, Nieposłuszeństwo Naomi Alderman, Wszystkie kwiaty Alice Hart, Holly Ridglan, Głośniej niż śnieg Stefan Hertmans, Stasi i Wilk Davida Younga, Konkol Zośki Papużanki, Psi Dar Claire, Claire Guest, Sprawa honoru Dywizjon trzysta trzy. Takie piękne wydanie i takie potężne tomisko. Święte gry Vikram Chandra. I to były książki kupione z wydawnictwa Marginesy.
Całkiem sporo ich było. Mm, a oprócz tego jest jeszcze kilka. Z wydawnictwa Czarne mam y, dwie książki przy sobie, nowe. Jasne dni Zuzy Bank, historia, y, historia dziecka węgierskich, y, węgierskich artystów, y, które to y, mieszka w jakimś małym miasteczku, no i tam spędza swoje y, dzieciństwo. I jak przejrzałam to, tę książkę, to widzę, że tutaj praktycznie nie ma dialogów. Jest to taka mocno, mocno narracyjna powieść. Nomadland Jessica Bruder. Różne opinie słyszałam o tej książce. Tak samo jak różne opinie są o filmie. Yy, dlatego jeśli ktoś z Was czytał książkę, to no to proszę bardzo, niech się odezwie do mnie i powie, czy, yy, czy jest taka dobra. To mi się może bardzo spodobać. Przy stole z Hitlerem Roseli Postorino. Yy, powieść o dziewczynie, która pewnego dnia dowiaduje się, oczywiście trwa druga wojna światowa, i ta dziewczyna pewnego dnia dowiaduje się, że będzie e, testerem jedzenia, posiłków samego Hitlera. Hmm. Może być bardzo ciekawie. Bieszczady. Dla tych, którzy lubią chodzić własnymi drogami. Z tej racji, że w Bieszczady często jeżdżę, a, a dwa, że o tej książce słyszałam same dobre opinie na kanale Literaccy, dlatego tę książkę kupiłam. Sucha sierpniowa trawa to historia mm, kobiet czarnoskórych w Ameryce lat pięćdziesiątych, historia o tolerancji, historia o wyrozumiałości. Kupiłam, bo mi się okładka spodobała i tutaj wcale nie żartuję, naprawdę jest, uważam, wyjątkowo dobrze zrobiona. Nieopowiedziane historie kobiet zamordowanych przez Kubę Rozpruwacza, który podobno był Polakiem. E, takie są teorie, a jaka jest prawda, tego nie wiem, mm, ale nawet tył książki też jest świetnie. Świetnie. No cała, tak, cała okładka jest fantastyczna w formie takiego y, jakby listu gończego. Tak to wygląda. Ym, więc historia, historia ofiar y, Kuby Rozpruwacza, które y, uznane przez społeczność, społeczeństwo zostały za no, takie źle prowadzące się, a, ale tak naprawdę one były, były matkami, były żonami i tak dalej. I na koniec thriller, thriller, kryminał o nastolatce, której ciało zostaje wyłowione z Tamizy i dlaczego tam się znalazło, co się z tą dziewczyną stało. To Mirror, Mirror, Cary Delevingne. Nie wiem kompletnie, jak się czyta to nazwisko. Jeśli ktoś z Was tę książkę czytał, no to piszcie w komentarzach.
Tyle. Strasznie dużo było tych książek. Mam nadzieję, że poszło to dosyć sprawnie i szybko. I tak jak mówię, i znowu powtórzę to do znudzenia, jeśli którąkolwiek z tych książek czytaliście, to napiszcie, bo ja już swoje typy oczywiście mam i, i wiem, po co sięgnę, jeśli skończę y, Lato Utraconych. Jeśli chodzi o update czytelniczy, to yy, tak jak mówię, jestem przy Lecie Utraconych Anny Kańtoch. Skończyłam Świetlistą Republikę i skończyłam Kwarantannę, w sensie książkę pod tytułem Kwarantanna, yy, którą to książkę otrzymałam z wydawnictwa Bowiem yy, i myślę, że niedługo yy, jej recenzja ukaże się na pewno na, na Instagramie Magla Książkowego yy, i na pewno w podsumowaniu czytelniczym czerwca o tych książkach również usłyszycie. Dziękuję Wam serdecznie za dziś. Zapraszam do obejrzenia poprzednich moich filmów. Dziękuję Wam za dotychczasowe mm, lajki, komentarze, bo jest ich sporo, i subskrypcje, i zapraszam po więcej. Do zobaczenia w kolejnym Maglu Książkowym. Cześć!